Księga Jeremiasza, rozdział 15. Powiedział mi Pan: nawet gdyby Mojżesz i Samuel stanęli przede mną, nie zwróciłbym się ku temu ludowi. Odpędź ich ode mnie, niech odejdą. A gdy cię zapytają, dokąd pójdziemy, powiesz im, tak mówi Pan. Kto ma pójść na śmierć, na śmierć. Kto pod miecz, pod miecz. Kto na głód, na głód, a kto do niewoli, do niewoli. Ukażę ich czterema rodzajami kar, wyrocznia Pana. Mieczem, żeby zabijał, psami, żeby rozszarpywały, ptakami i dzikimi zwierzętami, żeby pożerały i niszczyły. I staną się postrachem dla wszystkich królestw ziemi z powodu Manassesa, syna Ezechiasza, króla Judy, za to, co zrobił Jerozolimie. Ach, któż ulituje się nad tobą, Jerozolimo? Kto będzie ci współczuł? Kto się zatrzyma, aby zapytać o twoją pomyślność? Wyrocznia Pana. Ponieważ mnie opuściłaś i odwróciłaś się ode mnie, dlatego podniosłem na ciebie rękę i cię zniszczyłem. Mam już dość litowania się nad tobą. Przesiałem ich w bramach ich kraju, pozbawiłem potomstwa, wygubiłem mój lud, ale oni nie zawrócili z dróg swoich. Sprawiłem, że ich wdów jest więcej niż ziaren piasku na plaży. W samo południe zesłałem niszczyciela na matki i ich dzieci. Znienacka ich dopadł strach i trwoga. Matka wielu dzieci więdnie i gaśnie w niej życie. Jeszcze za dnia zaszło jej słońce, spotkał ją wstyd i hańba. Pozostałych wydam na pastwę miecza podczas napaści nieprzyjaciół, wyrocznia Pana. Biada mi, matko moja, że mnie urodziłaś. Stałem się dla całego kraju znakiem niezgody i sprzeciwu. Od nikogo nie pożyczałem i sam nie dawałem pożyczki, a mimo to wszyscy mi złorzeczą. Powiedział Pan, zapewniam cię, że wszystko to wyjdzie ci na dobre. Zapewniam, że w chwili nieszczęścia i ucisku obronię cię przed nieprzyjacielem. Czy można zwykłym żelazem skruszyć brąz i żelazo z północy? Twoje bogactwo i skarby wydam na łup. Taka będzie zapłata za wszystkie twoje grzechy popełnione na tej ziemi. Sprawię, że będziesz służyć twoim nieprzyjaciołom w kraju, którego nie znasz, bo mój gniew się rozpalił i płonie przeciw wam jak ogień. Ty to wiesz, Panie, wspomnij i wejrzyj na mnie. Odpłać za mnie moim prześladowcom. Nie dopuść, abym zginął z tego powodu, że Ty pobłażasz moim prześladowcom. Wiedz, że to z Twojego powodu jestem poniżany.
Gdy znajdowałem Twoje słowa, pochłaniałem je. Twoje słowa były moją radością i pociechą dla mojego serca. Twoje imię zostało wezwane nade mną, Panie Boże zastępów. Nie siadałem w wesołym gronie, aby się bawić. Byłem samotny, przytłoczony ciężarem Twego gniewu. Dlaczego mój ból trwa bez końca, a moja rana jest nieuleczalna? Stałeś się dla mnie jak zwodniczy strumień, jak zdradliwe wody. Dlatego tak mówi Pan. Jeśli się nawrócisz, ja zwrócę się do ciebie i będziesz moim sługą. Jeśli dasz z siebie to, co cenne, a nie to, co bezwartościowe, będziesz jakby moimi ustami. To ty ich przekonasz, a nie oni ciebie. Uczynię cię dla tego ludu warownym murem z brązu. Będą walczyć z tobą, ale cię nie zwyciężą, gdyż ja jestem z tobą, żeby cię wybawić i ocalić, wyrocznia Pana. Wyratuję cię z rąk niegodziwców i uwolnię cię spod pięści prześladowców. Kochani, ciekawe są takie rozdziały, gdzie mam takie wrażenie, miesza się pewnego rodzaju wrażliwość i pewnie Jeremiasza, i ludzi tamtego czasu, ale to jest oczywiście też rzecz, która nam jest właściwa, która jakby przypisuje Bogu rzeczy, których On nie ma, ale to jest jakby ważne doświadczenie. Już mówię, w czym rzecz. Zobaczcie, tu jest taki moment, kiedy Jeremiasz wkłada takie słowa w usta Pana Boga, nie, że mam już dość okazywania ci litości. Kochani, to jest nieprawdziwe zdanie, nie oszukujmy się. U Pana Boga nie ma czegoś takiego jak dość okazywania litości, że On w pewnym momencie powie, no teraz już przesadziłeś. Ale uwaga, kiedy się wchodzi w grzechy, kiedy się w nich trwa, to kochani, w sercu się rodzi takie przekonanie, że Bóg ma mnie już dość. To jest ważne doświadczenie, bo ono pokazuje, jakie spustoszenie w duszy może zrobić oddalenie się od Boga. Kochani, jak ja sobie przypomnę takie najczarniejsze momenty mojego życia, ja byłem przekonany, że Bóg mnie odrzuca. I nie chodziło mi tylko o to, że to ja tak sobie myślałem, tylko byłem przekonany, że tak jest. Bo moje serce daleko od Pana Boga, jakby nienawykłe do przyjmowania Jego łaski, nie bliskie Jego, coraz bardziej w Niego po prostu przestawało wątpić. I kochani, te takie myśli właśnie, gdzie my daleko się odsuwamy, gdzie my to, nie wiem, żyjemy z Panem Bogiem po prostu jakbyśmy byli obcymi, to te momenty sprawiają, że nasze serce coraz bardziej obumiera i dlatego ma takie dziwne pomysły na temat Pana Boga. Jeżeli chcemy je naprawiać, to musimy się do Pana Boga znowu zbliżyć, wtedy to serce odżyje i znowu będzie miało właściwy Jego obraz.